Najważniejszy środek, najważniejszy lek, jaki powinno się stosować w terapii pocyklowej.
Notowałem też jeden skutek uboczny, który dla niektórych osób jest pewnie dość problematyczny. Chodzi o retencję wody. Może oznaczać, że po prostu w środku nie ma H C G.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o
Michał Karmowski.
Radek Słodkiewicz, a dzisiaj chcieliście, żebyśmy pogadali o H C G. Już wcześniej przerabialiśmy temat odbloku, natomiast pytacie nas o to, w jaki sposób my uważamy, że powinno się brać H C G, bo są oczywiście różne szkoły podawania H C G. Niektórzy biorą H C G w trakcie cykli, niektórzy stosują tylko na odblokach, czyli między gdzieś cyklami. Niektórzy biorą małe dawki, duże dawki i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, jest mnóstwo szkół podawania H C G, jest mnóstwo schematów, których też możecie gdzieś tam sobie znaleźć, poszukać w necie, coś poczytać. Natomiast myślę, że my się podzielimy schematami, jakie my używaliśmy. Nie będziemy wam doradzali, żeby tak robić, ale myślę, że możemy się podzielić doświadczeniem takim na własnym przykładzie.
Dokładnie.
Jak ty stosowałeś, tak.
Ale może najpierw, może najpierw powiedz dokładnie, co to jest to H C G.
Osobiście uważam, że jest to najważniejszy środek, najważniejszy lek, jaki powinno się stosować w terapii pocyklowej. Dlatego, że H C G, gonadotropina kosmówkowa, jest to jakby środek, który naśladuje działanie L H, czyli można powiedzieć hormonu, który bezpośrednio pobudza jądra do wytwarzania testosteronu. Każdy z Was na pewno gdzieś tam się z tym spotkał, że jeżeli stosujemy jakieś środki anaboliczne, testosteron, to doświadczamy blokady. Blokady i można powiedzieć przysadki, bo przysadka nagle przestaje widzieć sens produkowania tych hormonów L H, F S H, skoro ten testosteron gdzieś tam się znajduje we krwi. I oczywiście, jeżeli nie wydziela tego hormonu L H, no to wiadomo, że nasze jądra nie wydzielają, nie wydzielają testosteronu.
Jądra nie produkują.
Nie ma po co, no bo skoro ten testosteron jest już jakby z zewnątrz, no to wiadomo, że nie ma, nie ma po co go jakby wytwarzać.
Jest podawany z zewnątrz.
No i problem zaczyna rodzić się wtedy, kiedy chcemy zejść jakby z, z testosteronu czy z jakiejś tam innej kuracji sterydowej, dlatego że musi znowu wrócić do pracy i przysadka, no i właśnie, co jest często trudniejsze, nasze gonady, czyli jądra. I okazuje się, były też robionych trochę takich badań, że przysadka w większości przypadków szybciej wraca do normy niż jądra.
Im, że tak powiem, dłużej są jakby pozbawione jakby takiej stymulacji do wydzielania własnego testosteronu, tym jakby trudniej im się jest jakby odblokować. No i oczywiście wiadomo, że jeżeli ta przysadka wróci do normy, to zaczyna znowu wydzielać hormony, między innymi to, co nas interesuje, L H i F S H, czyli można powiedzieć, że ona będzie próbowała odblokować nasze jądra, ale jeżeli byliśmy bardzo długo zablokowani, to może się okazać, że ten sygnał, który jest wydzielany przez przysadkę, jest zbyt słaby, bo też ta przysadka nie działa tak optymalnie, jakbyśmy chcieli.
Nie działa.
I jakby ten powrót do wytwarzania naturalnego testosteronu jest bardzo wydłużony albo jest często nawet taki, że tak powiem, niemożliwy w najbliższym czasie. Dlatego wtedy najlepiej by było zastosować sobie H C G. Te H C G, mówię, jest to jakby takim jakby zamiennikiem, czy można powiedzieć, że jakby takim naśladującym środkiem działania, znaczy naśladuje działanie L H, ale w znacznie mocniejszy sposób. Tak? Czyli dzięki temu można powiedzieć, że nasze jądra znowu zaczynają produkować testosteron. I teraz oczywiście można powiedzieć tak, kiedy stosować takie H C G? No naj, naj, najczęściej, znaczy najczęściej, jakby takim absolutnym koniecznością jest zastosowanie po kuracji. Jest to, słuchajcie, o wiele ważniejsze niż stosowanie y, jakichś antyestrogenów, y, takich jak, nie wiem, klomid, czy na przykład czy tamoxifen. To H C G to jest takie, można powiedzieć, must have, które powinno być y, zastosowane. Y, Dopiero później można myśleć o jakimś klomidzie, o tamoxifenie coś, i o, o czymś takim. Ale oczywiście to H C G jak najbardziej musi być stosowane. Y, Po, po cyklu oczywiście takim sterydowym. Natomiast często jest tak, że no jakby jeżeli ten cykl był bardzo, bardzo długi, to może się okazać, że ciężko jest tak czy siak, mimo stosowania H C G, te jądra odblokować. Dlatego niektórzy kulturyści stosują H C G już w trakcie cyklu, albo w małych dawkach, albo w większych dawkach, ale wtedy troszeczkę rzadziej, żeby jakby uniknąć takiej, takiego, takiej jakby możliwości odblokowania po skończonym cyklu. Czyli można powiedzieć tak, że wiadomo, że stosowanie testosteronu będzie powodowało też takie trochę jakby zanikanie, takie jakby zmniejszenie objętości, zmniejszenie objętości jąder.
Tego bodźca.
Więc jeżeli coś takiego się dzieje, to znaczy, że to już jest jakby dla nas taka dosyć niebezpieczna sprawa, że warto o to zadbać, bo faktycznie jeżeli coś takiego się dzieje, no to znaczy, że będzie nam o wiele ciężej znowu wrócić, jak powiem, do takiej normalnej produkcji. Dlatego w czasie stosowania na przykład testosteronu, czy jakiejś tam ogólnie terapii takiej hormonalnej, takiej, takiej sterydowej, niektórzy zawodnicy stosują właśnie małe dawki H C G, żeby zapobiec właśnie tej takiej atrofii tych jąder i żeby po prostu te jądra przypominały sobie od czasu do czasu, że mają jednak pracować. W jaki sposób to, to robią? Niektórzy kulturyści robią to na przykład co cztery, sześć, co osiem tygodni biorą większą dawkę H C G. Niektórzy natomiast biorą, to znaczy większa dawka, no na przykład dwa tysiące, dwa i pół tysiąca jednostek kilkukrotnie i na przykład znowu potem mają cztery sześć tygodni przerwy. Natomiast niektórzy biorą bardzo niewielkie ilości H C G, na zasadzie trzystu, pięciuset jednostek, ale regularnie na przykład tam co, co cztery pięć dni. Niektórzy biorą dwa razy w tygodniu, na przykład tam po trzysta jednostek. Jakie stosowanie jest lepsze? Ciężko, ciężko jest powiedzieć. Na każdego, że tak powiem, troszeczkę inaczej wszystko działa. Osobiście nie, nie lubię takiego mi-, mikrodawkowania, takiego częstego, więc kiedy ja startowałem, zawsze używałem jakby co, co cztery sześć tygodni troszeczkę większych dawek jakby H C G i dzięki temu widziałem faktycznie, że jakby te jądra lepiej pracują i miałem wrażenie, że potem ten odblok, który robiłem po skończonej kuracji, jest łatwiejszy i szybciej wracałem, że tak powiem, do takiego stanu, stanu równowagi. Natomiast, jak powiedziałem wcześniej, niektórzy są bardziej za tą opcją taką ma-, y, małych dawek, ale przez bardzo długi okres czasu.
Małych dawek.
Natomiast y, ci przeciwnicy jakby takich małych dawek mówią w ten sposób, że znowu zbyt częste podawanie H C G będzie sp-, powodowało jakby spadek wrażliwości jąder, jąder na, na H C G, co oczywiście też się na przykład dzieje, jeżeli ktoś bierze duże dawki po, znaczy mówię, ale nawet H C G po na przykład w czasie odbloku i tak dalej, więc jakby też te, te dawki nie powinny być zbyt duże.
Towaru. Aha, że później, no no.
Ale mówię, jest to wszystko kwestia taka bardzo indywidualna i ciężko powiedzieć, że na przykład tysiąc pięćset jest dobrze, czy tysiąc jest dobrze, a dwa i pół na przykład, czy pięć tysięcy jest źle.
Jest źle.
E, dlatego, że na przykład miałem też okazję poznać kilku lekarzy gdzieś tam w swojej, że tak powiem, tam karierze kulturystycznej, e, między innymi takiego dosyć znanego androloga, który na przykład przepisywał kulturystom, e, którzy się gdzieś tam mocno zblokowali, nie mogli dojść, e, że tak powiem, do takiego stanu normalności, po kuracjach nawet pięć tysięcy H C G, e, co drugi dzień przez, że tak powiem, bardzo długi okres czasu. Coś, co dla większości osób jest jakby niezrozumiałe i zaraz się mówi, że, że jakby spada wrażliwość na, na te H C G i tak dalej, że tak się nie powinno robić, że y, komórki Leydiga przez to, że tak powiem, obumierają i tak dalej, i tak dalej. No więc mówię, że akurat to był lekarz, który w ten sposób widziałem te rozpiski, generalnie gdzieś tam sam też kiedyś z jakiejś tam e, korzystałem. E, więc jakby mimo tego, że przyjmuje się, że tak się nie robi, on tak robił i dawał to jakby pozytywne rezultaty. Dlatego myślę, że każdy z nas jest jednak troszeczkę, yy, może nie tyle, że inny, ale co wymaga trochę jakby innego spojrzenia i innego dawkowania. Natomiast Czy tak jest lepiej, czy tak jest lepiej, jest to kwestia bardzo dyskusyjna i myślę, że każdy powinien gdzieś tam zobaczyć, że tak powiem, na, na sobie, co mu daje lepsze efekty. Mi na przykład nigdy takie małe dawki nie dawały żadnych efektów, nie widziałem żadnej, że tak powiem, zmiany. Natomiast tak jak powiedziałem, na przykład takie większe dawki co cztery sześć tygodni dla mnie robiły zawsze największą robotę. Nie wiem, czy masz na tym...
No, ja generalnie podchodzę bardzo, tak, bardzo y, podobnie do tego tematu, dlatego tutaj milczę, y, bo w tej kwestii mamy takie samo zdanie, że te ciut większe dawki, ale brane rzadziej, właśnie co, co sześć, co osiem tygodni, y, robią zdecydowanie w moim odczuciu lepszą robotę i sam testowałem kilka razy na sobie branie właśnie przez dłuższy czas malutkich dawek, takich rzędu tam właśnie dwieście pięćdziesiąt nawet, do trzystu czy tam do pięciuset maksymalnie. I później próbowałem tego takiego bardziej agresywnego, można powiedzieć, podawania. Nawet spróbowałem kiedyś kilkukrotnie pięć tysięcy co pięć dni, ale to były tylko trzy zastrzyki, więc de- definitywnie to się zamykało w krótkiej, w krótkim okresie czasu. I widziałem wtedy na pewno dużo większe korzyści właśnie jeżeli chodzi o wracanie jąder do odpowiednich rozmiarów i, i czułem definitywnie lepsze działanie. Aczkolwiek notowałem też jeden skutek uboczny, który no, dla niektórych osób jest pewnie dość problematyczny. Chodzi o retencję wody, bo jednak przez to, że my podajemy te, to H C G z zewnątrz, wzrasta nam też poziom estradiolu. No i wtedy ten estradiol, no niestety jego takim, można powiedzieć, skutkiem ubocznym w cudzysłowie jest gromadzenie się albo możliwość gromadzenia większej ilości wody. I y, dla tych osób, które no, używają w taki sposób, y, a, a mają bzika na punkcie utrzymywania y, takiego, można powiedzieć, bardzo dobrego wyglądu z niskim poziomem tkanki tłuszczowej i wody, no dość problematyczne, no bo jednak można złapać trochę tej wody, która w większości przypadków jest odbierana jako niechciana tkanka tłuszczowa, co oczywiście jest błędem, bo to jest tylko i wyłącznie woda. Natomiast to, co Radek powiedział, jeżeli chodzi o takie bardzo ważne aspekty później już w momentach odbloku, to zdecydowanie to większe dawkowanie imituje później to, co się dzieje, czyli to dawkowanie czy branie H C G właśnie podczas odbloku i zdecydowanie w moim odczuciu no, cały układ hormonalny szybciej wraca do lepszego funkcjonowania, a przede wszystkim właśnie nasze jądra do produkcji tego testosteronu i, i szybciej te hormony się wyrównują. Także ja tutaj też jestem zwolennikiem jednak tej metody takiej, można powiedzieć, trochę starej szkoły, bo to jest taka trochę stara szkoła przyjmowania tego H C G <clears throat> w tych większych dawkach.
Ta, ta stara szkoła też się bardzo mocno zmieniała, bo, bo kiedyś za, za bardzo dawnych czasów to się brało y, przeważnie po pięć tysięcy H C G.
Po pięć tysięcy, tak.
Potem, potem spadły, tak.
No to właśnie ja tak brałem, nie? Trzy razy.
Potem spadły te, no i Osobiście myślę, że tam dawki takie między tysiąc, między tysiąc a, a no, mówię tak na przykład tam o tym odbloku, tysiąc, a na przykład dwa i pół tysiąca brane trochę częściej dają u większości osób najlepsze efekty.
Dwa i pół tysiąca. Mhm.
Natomiast mówię, poniżej tego tysiąca ja przynajmniej jakby czy u siebie, czy u swoich zawodników nigdy nie widziałem jakichś takich korzystnych zmian, przynajmniej w takim szybkim czasie jak te, te dawki większe, nie?
Najlepsze efekty. Te dawki wiem.
Więc wiadomo, że z, tą, z tym spadkiem wrażliwości, bo też niektórzy mówią, że duża dawka, spadek wrażliwości na, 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 na H C G, już potem to nie działa, to też mi się wydaje, że to jest kwestia jakby długości brania tego H C G, natomiast nie samego tego, czy ja będę brał tysiąc, czy nawet dwa i pół tysiąca na przykład jednostek.
Ogólnie tak. Dlatego mówię, że ja kiedy brałem te po pięć tysięcy, brałem tylko trzy zastrzyki w odstępach pięciodniowych, więc yy, no, w ciągu dziesięciu dni praktycznie brałem yy,
Mhm. Mhm. Tak, tak, to, czyli taką, taką podobną dawkę. No myślę, że, że większość, jak powiem, gdzieś z nas gdzieś tam się utarło, że tam jest po cyklu, jeżeli chodzi o odblok, to gdzieś tam się bierze te piętnaście dwadzieścia tysięcy jednostek, to jest takie, takie yy, mniej więcej ok ilość tego H C G, które się bierze.
no, no,
Natomiast oczywiście mówię tak, jak jeszcze wracając do tego cyklu, jeżeli ktoś jest cały czas na tym cyklu, bo to było głównie pytanie o branie H C G na cyklu, no to mówię, to można sobie, myślę, spróbować takiego dawkowania i takiego, natomiast myślę, że bardziej wyznacznikiem tego, czy jest to ok, czy nie, to jest właśnie jakby też wielkość tych jąder, czyli, czyli wiadomo, że jeżeli na przykład widzicie, że tak, że, że, że spada ta objętość i bierzecie te trzysta na przykład jednostek i nic się nie dzieje, no to znaczy, że to tam nie, nie za wiele, że tak powiem, daje, więc, więc być może warto byłoby przyjąć troszeczkę większą dawkę i zobaczyć sobie, co się, co się będzie działo.
no tak, w ogóle, to jest w ogóle naj, najlepszy wyznacznik. Ale też musimy, Radek, powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy, że to, że wy będziecie coś podawali i na przykład trzysta nie będzie działało, może oznaczać, że po prostu w środku nie ma H C G. Bo, bo w tej chwili, no nie ukrywajmy, że jednak no, dostępność aptecznego H C G tak nie ma, więc to, co możecie dostać na no, czarnym rynku, niekoniecznie musi być tym, co, co jest napisane na flakonie czy na opakowaniu.
Tak, tak, jasne. Aptecz, aptecznego H C G jest bez szans.
I to też trzeba brać zawsze pod uwagę. I też jeszcze ostatnia taka chyba bardzo ważna kwestia, że tak jak za każdym razem, kiedy wspominamy o dopingu, o odblokach, mówimy o tym, że warto się badać i robić sobie pełen profil hormonalny. Tak słuchajcie, wiadomo, że w momencie, kiedy my przyjmujemy z zewnątrz testosteron, no to to L H i F S H będzie zawsze leżało, będzie zawsze poniżej dolnej granicy, więc nie ma nawet sensu tego badania, bo tylko wydajecie,
No musi być zero, znaczy, znaczy no można sobie zbadać, że czy coś się nie dzieje, bo na przykład może to być jakiś, wiesz, objaw jakiegoś, nie wiem, jakiegoś guza na przykład albo coś, nie?
no to, to też może być, ale to jest...
Tak, więc jak, jak ktoś bierze no, testosteron i ma L H, F S H wystrzelone, no to na pewno wtedy ma problem.
Ale jeżeli jest poniżej wartości referencyjnych, to, to to jest normalna sytuacja.
No, tylko pamiętajcie, że L H, F S H jakby nie załatwia z, z sprawę H C G, nie? Bo, bo to, to jakby generalnie nie bierzemy tego H C G, żeby wyrównać te, te hormony, więc to jakby nie musicie podawać H C G i sprawdz-, sprawdzać sobie poziomu L H F S H, bo to i tak generalnie nie da żadnego efektu.
Że, tak.
Oczywiście nie da też żadnego efektu e, sprawdzanie testosteronu, no bo jeżeli tak czy siak w, w tle leci sobie testosteron, e, a to, że dodacie sobie, że tak powiem, H C G, no to tak, to tak czy siak nie będzie to miało wpływu na, na ten.
Żadnego, tak, na wyniki.
Tutaj bardziej, mówię, bardziej bierzemy to w taki, dla takiego, w sposób taki zapobiegawczy, jeżeli chodzi właśnie o, tej, o tą atrofię tych, tych jąder i, i po to, żeby łatwiej się było po prostu potem odblokować, żeby ta wrażliwość później była lepsza po skończeniu cyklu.
Dlatego panowie, jak używacie towaru, używacie testosteronu, to warto sobie czasami zobaczyć, czy te jądra są odpowiednich rozmiarów, czy jednak są już jak wysuszone rodzynki, to wtedy wiadomo, że jest grubo, nie halo i należałoby w jakiś sposób zainterweniować.
Tak. Bo potem jest bardzo ciężko czasami, słuchajcie, naprawdę tam mówię te L H, F S H, potem ta przysadka, która jest ogólnie bardziej wrażliwa, bo odpowiada nie tylko za, za, za stymulację, jak powiem, jąder, czy tam, nie wiem, takie hormonalne sprawy, że ona wróci do normy, tak czy siak. Natomiast często jest tak właśnie, że ten, te jądra nie wracają, nie? Przez długi, bardzo długi okres czasu.
I jest problem.
Dlatego, dlatego gdzieś te H C G, mówię tak jak ja zawsze mówię, że H C G jest jakby najważniejszym środkiem, który może temu zaradzić.
I tym sposobem dotrwaliśmy do końca odcinka. Słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy za uwagę. E, oczywiście wpisujcie ko- konkretne tematy, które chcecie, abyśmy poruszyli w kolejnych programach. Pogadajmy o, subskrybujcie nasz kanał S F D na YouTubie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.